Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i kolejna wyczesana bitwa. Tym razem bitewkę funduje nam kolega canisdirus na pojeździe Merkawa dwa D. Jest to oczywiście pojazd premium siódmego poziomu. Naprawdę ciekawy pojazd. Jak go wprowadzono, to gracze mieli sporo zastrzeżeń do jego pancerza. Tutaj, można powiedzieć, deweloper poszedł na rękę graczom i dostosował ten pojazd bardziej niż, niż chyba był chroniony. Coś mi się tak wydaje w rzeczywistości. I po prostu jest teraz naprawdę, naprawdę pojazdem świetnym. Jest trochę mniej może mobilny niż pojazdy na tym samym poziomie, za to nadrabia to potężnym opancerzeniem, wspaniałą wieżą, którą praktycznie, która jest praktycznie nie do przestrzelenia od, od przodu. Jest oczywiście miękki od boków i tutaj nie warto się w ogóle pod jakimkolwiek kątem do przeciwnika wystawiać, dlatego że dosyć łatwo te boczki przebić, no ale z drugiej strony jakiego pojazdu tutaj nie jest łatwo przebić od boku, no może tylko poza challengerami, które są, ten przód swój, ten mają naprawdę potężnie opancerzony. Też mam pierwsze obrażenia. No tu niebacznie wyjeżdża jakiś typ osiemdziesiąt pięć, no tym razem niecelnie, ale i właśnie odbija się i od nas. Dla większości pojazdów ta strona jest cała dla na czerwono, tutaj mamy troszeczkę na pomarańczowo, ale wcale nie oznacza to, że pojazd z automatu przestrzelimy. Pół na pół. Czasem wejdzie, czasami nie wejdzie. Może gramy wyższym poziomem z jakimś, z jakąś lepszą penetracją, wtedy jest oczywiście łatwiej. Jest na pojeździe kilka weak spotów, które oczywiście jak celujemy, łatwiej jest przebić, ale z drugiej strony kto stoi w miejscu i czeka na to, aż przeciwnik nas przestrzeli. O, tutaj tak jak mówiłem, nie wystawiamy się boczkiem, gdzieś tutaj nas przyłapał ten typ osiemdziesiąt pięć, kolega troszeczkę nierozważnie daleko wyjechał, ale sam ładnie tam kroi. tysiąc siedemset trzydzieści siedem obrażeń. Przeładowanie i weszło kolejne. No niestety działo na tym pojeździe nie jest zbyt potężne i trzeba się troszeczkę nastrzelać, żeby cokolwiek ubić. Jak widzicie, wchodzi po około trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt obrażeń. Nie są to jakieś ogromne wyniki.
Tak jak mówiłem, wcale nie jest łatwo nas przestrzelić. Udaje się koledze akurat swojego adwersarza, swojego złego brata, bliźniaka przestrzelić. Tamtemu się nie udaje. Tym razem pudło, ale i sami też nie obrywamy. No, troszeczkę nam tutaj przeszkadza kolega Neveral, ale tak to niestety czasami jest, nie przewidzimy wszystkiego. Oho. Oberwaliśmy od artylerii. Wycofujemy się. Tutaj kolega dostaje jeszcze trzecią pestkę. Na szczęście niecelnie, nie dostał bezpośrednio pojazd. Challenger. Bardzo ładny strzał. Challenger nas nie przebija. No, tym razem bez powodzenia. Ściągnąłem tylko gąskę na szczęście. Aha, i kolejne spadają pociski strzelone z artylerii. One może nie zadają jakichś potężnych ilości obrażeń, natomiast boli to, gdy niszczą nam nasze komponenty. Z rozwalonym działem, systemem ładowania czy wieżą naprawdę ciężko coś uwalczyć. I kolejny ładny ding. Ja mówiłem, tą wieżę raczej się na tym poziomie nie uda przestrzelić od przodu. Leopard dwójeczka, mamy cztery tysiące czterysta obrażeń. Naprawdę nie jest łatwo na tym pojeździe uzyskać już takie wyniki i przekroczenie tego wyniku też do małołatwych nie należy. To tutaj ładnie nam się Centaur sto dwadzieścia, sto dwadzieścia wstrzelił. Oberwaliśmy naprawdę potężnie. siedemset jedenaście obrażeń. A wracając do tego, że wcale nie jest łatwo takich wyników na tym pojeździe uzyskać, tylko właśnie, że te działo nie zadaje dużo obrażeń. No, wyświetlił się nam, wyświecił nam się Bradley. Niestety niecelnie. Tam pocisk poszedł troszeczkę za bardzo w ziemię. sześć dziesięć. No, zrobiło się troszeczkę nieciekawie. I Abrams, pudło. Mhm, trzeba uważać. No, tutaj kolega mocno ryzykuje, ale pewnie liczy na to, że Leopard, który tam się z tyłu za-, znajduje, zajmie pozy-, pojazdy, które tam się znajdują nieprzyjaciela. My trafiamy nieprzyjacielnie i mamy ubitego, kolejnego już zresztą. pięć tysięcy osiemset obrażeń.
A, się pocisk chyba zatrzymał. sześć tysięcy sto sześćdziesiąt osiem obrażeń. Już na chwilę obecną całkiem niezły wynik. Kolega poprawia, ponad sześć i pół tysiąca. I no i zdaje się, że zaraz nam tutaj ten Wolfik zniknie. <laughs> Dobicie Bradley'a. Przeładowanie. A, tym razem niecelnie. Za szybko trochę kolega chyba chciał tutaj tego Wolfa yy, ubić. Oczywiście mówiąc, mówiąc Wolfa, mam na myśli yy, malowanie, a nie rodzaj pojazdu. Szósty ustrzelony, siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt dziewięć obrażeń. No ale przeciwnik tam, tam ostro kapuje. Wyrównaliśmy trzy do trzech. Przez chwilę było bardzo nieciekawie. Hmm, kolega skręcił, zająć się Bradleyem. Będziemy gdzieś mieli od jakiegoś boczku. O, pięknie, za budynkiem. <clears throat> Ten Challenger niepotrzebnie za nami skręcił, mógł tam zostać. Mielibyśmy go z dwóch stron, ale i tak chyba nie ma szans, żeby uciec. I pięknie. Ale ładnie kosi. A, niecelnie tym razem. dwa, trzy. Gdzieś tam jakiś weak spot trafia nas Leopard. No, my niestety niezbyt celnie. Dokończenie. Siedmiu ubitych. Ponad osiem tysięcy obrażeń. Został już tylko jeden przeciwnik. Którego właściwie dwa, dwóch, <laughs> przepraszam, Bradley i Akacja. Jeden, którego trzeba dogonić i artylerię, którą trzeba wykończyć. O, może tak. <laughs> No i pięknie. ośmiu ubitych. osiem tysięcy sto trzydzieści trzy obrażenia. No, Akacja to już praktycznie tylko formalność.
Falownicy P K.
Musielibyśmy mieć naprawdę potężnego pecha, żeby nie udało nam się tym pojazdem tej yy, akacji gdzieś tam odnaleźć i ubić. No chyba że wyprzedzi nas Challenger jedyneczka. Niestety, jeśli chodzi o prędkość poruszania się tego pojazdu, no tak jak mówiłem, mobilny strasznie to on nie jest. Nadrabia za to całkiem niezłym pancerzem.
Mamy gdzieś tam możliwość schowania lewej strony pojazdu za jakimś budyneczkiem, skałką, wzniesieniem albo w ogóle schowanie naszego, naszego kadłuba. No to jest dla przeciwnika już spory problem, żeby tutaj się gdziekolwiek wstrzelić. Dobrze się koledzy, amunicja nie skończyła. dwadzieścia pięć trafień za osiem tysięcy sto trzydzieści trzy obrażeń. No i Akacja, gdzie jesteś? Jest. Próbuję zwiać, kolega tutaj w biegu próbuje trafić, nie udaje się. Ale teraz przeładuję. Pewnie już akacja wycelowana. Dostajemy od niej dwa razy, ale teraz zanim przeładuję. Dokładnie. Wygrana, wyciągnięcie bitwy, bardzo ładny wynik, bardzo dużo killi, sporo obrażeń jak na ten pojazd. No ale mówię, wcale nie jest łatwo na nim tyle tego nastukać. Jeśli chodzi tutaj o podsumowania, to już Wam pokazuję, jak to wyglądało. dziewięciu ubitych, osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt naszych obrażeń, trzy i pół tysiąca po podświetleniu. Mamy takie za celność, mamy pancerniaczka, mamy złoty medal i mamy spotera. No niestety widzę, skrzyneczka platynowa nie wpadła, no szkoda. I tutaj już takie podstawowe, czyli dziewięć killi, dwie asysty, osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt, trzynastu wyspotowanych, jak na ten pojazd <laughs> całkiem nieźle. sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt siedem doświadczonka na czysto, czyli mamy ponad dwukrotnie więcej niż następny tutaj z nawet plutonu po nas. Takich wyników oczywiście koledze i kolegom i w ogóle wszystkim życzę jak najwięcej. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.